Nie przewidzieliście się. Dokładnie tak w roku 2012 wyglądały trybuny na jednym z meczów czwartej Ligi Szkockiej. Rangers FC to najbardziej utytułowany klub piłkarski na świecie. Ekipa The Gers na przestrzeni lat 54 razy sięgnęła po Mistrzostwo Szkocji, 33 razy po Puchar Szkocji, 27 razy po Puchar Ligi oraz po Puchar Zdobywców Pucharów wywalczony na Camp Nou w pojedynku z Dynamem Moskwa. Pękającą w szwach gablotę na trofea Rangersi zawdzięczają przede wszystkim niskiej konkurencji na krajowym podwórku. Jedynym poważnym rywalem od zawsze był tylko Celtic. Ostatni raz do sytuacji, w której to Ligę Szkocką wygrałaby jakaś drużyna spoza Glasgow, doszło 34 lata temu. Wówczas po tytuł sięgnęło Aberdeen prowadzone przez Sir Alexa Fergusona. Zacięta rywalizacja Rangersów z Celticiem od zawsze napędzała szkocką piłkę. W pewnym momencie jedna z tych ekip uznała, że należy zdominować swojego odwiecznego rywala, wyprzedzić go pod względem sportowym o kilka długości i nie pozostawić złudzeń, kto rządzi w Szkocji. Mowa tu o drużynie Rangers FC z końcówki XXI wieku. Właściciel klubu, David Murray, regularnie zadłużał zespół, sprowadzając wielkie nazwiska. Mowa tu o takich graczach jak Gennaro Gattuso, Paul Gascoigne czy Ronald de Boer. Ponadto zatrudnił również pierwszego zagranicznego trenera w dziejach klubu, Dicka Advocaata. Właściciel liczył, że wraz z sukcesami sportowymi pieniądze szybko się zwrócą, a co za tym idzie, nie tylko pokryją zadłużenie, ale i jeszcze pozwolą klubowi znacznie zarobić. I choć na krajowym podwórku The Gers radzili sobie świetnie, to jednak w europejskich pucharach na próżno było szukać znaczących sukcesów. Lata mijały, a spirala zadłużania powiększała się. Pan Murray w pewnym momencie musiał już powiedzieć pas. W roku 2010 uznał, że przyszedł czas na sprzedaż zadłużonego do granic klubu. Ten trafił w ręce Craiga White'a. Nie był to jednak wymarzony kandydat na prezesa. Za White'em ciągnęły się poważne zarzuty dotyczące oszustw podatkowych. W kulminacyjnym momencie całkowite zadłużenie zespołu opiewało na sumę 150 milionów funtów. Choć piłkarsko Rangersi nadal radzili sobie bardzo dobrze, to ogołocona kasa klubowa zmusiła ich do ogłoszenia bankructwa. Najbardziej utytułowany klub na świecie musiał zaczynać wszystko od początku. W międzyczasie pojawił się pomysł reaktywacji zespołu od najwyższego ligowego szczebla, jednak na to nie zgodziły się pozostałe zespoły szkockiej ekstraklasy. Ekipa z Glasgow została więc zdegradowana do czwartej ligi. Ciekawostką jest fakt, że jednym z kandydatów do przejęcia klubu był Donald Trump.
Matka prezydenta Stanów Zjednoczonych ma szkockie korzenie i jego doradcy sondowali podjęcie tej inwestycji. Finalnie uznali jednak, że jest ona zbyt ryzykowna. Fani zespołu z Ibrox szybko pogodzili się z tą sytuacją. Nikt nawet nie pomyślał o tym, aby porzucić drużynę i przestać chodzić na jej mecze. Na pierwszym domowym spotkaniu w czwartej lidze na trybunach pojawiło się 49 tysięcy kibiców. Później kilkukrotnie została przebita bariera 50 tysięcy sprzedanych biletów. Mimo ogromnego wsparcia, tamten sezon wcale nie był łatwy dla bohaterów dzisiejszego filmu. Rywale wychodzili na nas z ogniem w oczach, chcieli pokazać, że nie są gorsi, a ich kibice ustawiali się w długie kolejki, żeby zrobić sobie z nami zdjęcie czy wziąć autograf. Wspomina w wywiadzie dla Sportowych Faktów były zawodnik zespołu Kamil Wiktorski. Rangersi kilkukrotnie się potknęli, szczególnie w meczach wyjazdowych, jednak finalnie wywalczyli awans. Później przyszedł czas na kolejne. To była prawdziwa walka z czasem. W momencie, gdy ekipa z Ibrox rywalizowała w niższych ligach, pozbawiony konkurencji Celtic sięgał po kolejne tytuły mistrzowskie. Dzięki temu przybliżył się do swojego odwiecznego rywala na dystans zaledwie 4 mistrzostw. The Gers wierzą, że w końcu nastał ten sezon, w którym ponownie sięgną po triumf w lidze. Obecnie tracą tylko 3 punkty do rywala zza miedzy. Znów cała Szkocja żyje pojedynkami ekip z Glasgow. To znak, że wszystko wróciło na swoje miejsce. A jeśli chcecie poznać szalenie ciekawą anegdotę, w której to Eric Cantona rozdał pieniądze swoim kolegom i dowiedzieć się, dlaczego to zrobił, to odsyłam Was na fanpage Zawód Typer. Link do tego artykułu, w którym jest opisana ta anegdota, znajdziecie zarówno w opisie, jak i w przypiętym komentarzu. Ponadto zachęcam Was do subskrybowania kanału Zawód Typer, a także odwiedzania grupy Zawód Typer. Do zobaczenia!